Cześć, siemano, z tej strony Łask Team. Witam Was w mojej hodowli. Tak na załączonym obrazku widzicie moje kurki. Chciałam Was poinformować, bo się stan hodowli królików zmienił. No i w ogóle chciałam Wam pokazać te maluchy. Tam się nie zmieniło. Tam jest samczyk, dwie samiczki, no i samiec. Tutaj sprzedałam samiczkę, zostały dwa samce. Zaraz Wam pokażę. O, widzicie? Taka szara poszła. Samiczka. Wczoraj ją sprzedałam. Wczoraj był czwartek. Bodajże trzynasty chyba, czy czternasty jakoś tak. No i zostały dwa samczyki. One już zostaną na ubój. Na mięso po prostu. Dostały na kolację chlebka suchego. No i tak pamiętacie, tu był samiec, baran madagaskarowy, sorok, yy, madagaskarowy. Został też sprzedany na mięso. A tamta samiczka po prostu do dalszej hodowli, do znajomego, tam synowi. No i tutaj się nic nie zmieniło. Tutaj włączę lampę. Już, tak widzicie, mamuśka, odejdź. Mamuśka, ej! Tak widzicie, maluszki, małe bąble już zaczynają jeść z mamusią chlebek. Małe bąbelki. Małe, bąbel, małe bąbelki zostają. Jak będą samiczki trzy, to bym bardzo się cieszyła. Dwie na pewno bym zostawiła. Któreś albo i trzy bym. Bo są po tym samcu, co sprzedam na mięso. To one po prostu... O, jeden bąbelek do mamuśki, podobny dwa w sumie, tylko że ten jest bardziej jaśniejszy bąbel, a ten do tatuśka. O, tak widzicie. Sobie chrupią z mamuśką, dobra. Nie będę im przeszkadzać. No i tutaj mamy samicę. Ona, nie wiem, samcowi się nie daje. Brzuch ma bardzo duży. A kurde, gniazdo buduje, ale nic w ogóle nie ma ani puchu, tylko po prostu słomią. Słyszycie, jak wyrkocze? Nie wiem, czy się wykoci, czy nie, no nie wiem. Naprawdę nie wiem.
No i dobra, będę kończyć, bo kurczę zimno. Uciekam do domu, bo masakra jest. Zaraz zobaczymy, ile jest stopni. Minus prawie cztery. Dobra, jeśli się podobało, dajcie łapkę w górę, komentarz. No i zasubskrybujcie kanał, bo widzę, że dużo osób ogląda moje filmiki bez subskrypcji. Niech zasubskrybujcie mój kanał, wciśnijcie dzwoneczek, żeby wam przychodziły powiadomienia. No i dobra, trzymajcie się. Moje kury was też żegnają, tak słyszycie? Trzymajcie się, do następnego, cześć.